Siemano, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj lecimy z kolejną prezentacją budynku, a dokładniej stodoło obory. Uwaga, uwaga, mojej z Reala, tak, dokładnie. Tym razem autorowi podałem swoje wymiary i tak dalej, wszystkie zdjęcia. Muszę przyznać, że wyszło całkiem dobrze, wszystko jak najlepiej się dało, autor się postarał zrobić. Nie wyszło oczywiście jeden do jeden, no bo po prostu też nie, nie żyje tutaj gdzie ja, więc wszystkich szczegółów odwzorować się nie da. Albo po prostu też ograniczenia, ograniczenia modelarskie tutaj są w programie i tak dalej. No ale jak widzicie, ciekawa tekstura dachówek, taka stara dachówka zniszczona już, deski trochę na ścianach oraz biała cegła. Tutaj możecie teraz zobaczyć ją z perspektywy z tyłu. Od siebie mogę polecić bardzo tą stodołę. Jest oczywiście włączane i wyłączane światło. Zajrzyjmy do środka. Proszę bardzo, wizualnie mamy tutaj jedną krówkę. Maksymalnie możemy kupić pięć. Wyścielane, wyścielane mamy podłoże słomą. Kiedy je, kiedy karmimy te krówki, to słoma jeszcze się bardziej pojawia. Im więcej damy jedzenia, tym więcej ona się pojawia. Tak. Tutaj proszę bardzo, teraz zademonstrujemy. Mamy jedną belkę. Nie widać tego może tutaj idealnie, bo tu już jej trochę było, ale trochę przybyło. Tutaj właśnie to, co bardzo mi się podoba w modach tego twórcy, jest właśnie żłób na jedzenie dla krów. Tutaj akurat tak trochę dziwnie, bo jeden taki długi. Wnętrze akurat tej stodoły właściwie, znaczy obory, tu gdzie krowy się znajdują, wygląda inaczej, ale właśnie tutaj jest jeszcze na wodę. Wygląda inaczej, ale na tak po prostu takie by możliwości inaczej by wywalałoby errora. Po prostu za mało miejsca byłoby na chodzenie krówek. Tutaj mamy właśnie też wewnętrzne drzwi do obory, a tak prezentuje się w środku. Widać, światło też się świeci, jedno tutaj. Tutaj mamy beczułki, worki, maszyny typu właśnie tutaj była jeszcze sadzarka do ziemniaków i skrzynki na różne rzeczy, ale to nie są ozdoby tej stodoły, tylko ja je sobie tutaj postawiłem. Budowa dachu, więźba cała jest o wiele lepsza niż w poprzednich modyfikacjach, to trzeba przyznać zdecydowanie. Jeszcze troszeczkę jej brakuje do ideału, ale jest autor na bardzo dobrej drodze, żeby wszystko, wszystko szło jak należy. Tutaj mamy miejsce na słomę i inne duperele. Kwadratowe kostki idealnie się Wam tu zmieszczą. Tak jest. Tam mamy też dziurę w suficie na walenie tych, yy, tych, tych, tych belek do środka.
Mamy tutaj na spodzie też, jak widzicie, na betonie, na stropie trochę wizualnej słomy. Płatewki są eleganckie, wzdłużne, poprzeczne, słupy. Podawane są też zastrzały i krokwie, wszystkie ładnie ze sobą się komponują. Stodoła jest o wymiarach szesnaście na długość i dziewięć na szerokość tutaj. sześćdziesiątka z przyczepą D czterdzieści siedem idealnie się mieści. Tak wygląda jeszcze widok w nocy. Kiedy się ściemnia, to coś tak teraz widzę, tak jeszcze jak nagrywałem, że troszeczkę źle jest to światło ustawione. A w dzisiejszym odcinku, na dzisiejszy odcinek to już będzie tyle. Trzymajcie się ciepło. Wszystkie linki do pobrania macie w opisie, do mojego Facebooka, fanpage'u, TikToka, więc zapraszam i na kolejne odcinki i na Facebooka. Trzymajcie się ciepło. Cześć.